Za oknem szara, smutna ulica i podwórko bez placu zabaw. Dzieci się nudzą. By zagospodarować wolny czas dzieciom i młodzieży z rodzin z problemami, Ośrodek Wspierania Rodziny prowadzi w Radomsku świetlice środowiskowe. W środę uroczyście otwarta została siódma placówka tego typu, tym razem w miejscu, gdzie jest szczególnie potrzebna.
Okolice ulicy Świętej Rozalii nie cieszą się w Radomsku dobrą opinią. Radomszczanie kojarzą tę dzielnicę z alkoholizmem, bezrobociem i nazywają dzielnicą cudów. By patologiom zapobiegać, Ośrodek Wspierania Rodziny otworzył tu świetlicę środowiskową. Mieszkańcy z niecierpliwością oczekiwali na jej uruchomienie.
Rodzice przychodzili, interesowali się, kiedy będzie otwarcie. W międzyczasie zerkali na pomieszczenie. Myślę, że bardzo im się spodobało ogólnie, że jest sprzęt, że dzieci mogą obejrzeć coś. Nie tylko w telewizji, ale również na DVD, posłuchać muzyki. Również są tam, że mogą skorzystać z posiłku.
Pracownicy OWR oferują swym podopiecznym nie tylko posiłek, opiekę i pomoc w nauce. Organizują wycieczki, zabawy na świeżym powietrzu i proponują ciekawy sposób na spędzanie przez dzieci wolnego czasu.
Zacząłem chodzić na świetlicę, bo mama powiedziała, że na dworze nic się nie nauczę, a na świetlicy mogłem różne robić rzeczy. Na przykład bawić się i takie różne rzeczy.
Świetlica pomoże nie tylko dzieciom. Obecność placówki przy ulicy Świętej Rozalii może także pozytywnie wpłynąć na oblicze całej dzielnicy, która już się zmienia na lepsze.
Z każdym rokiem jest tutaj coraz mniej wykroczeń, odnotowujemy w raportach coraz mniej spraw, które związane są z dzielnicą Świętej Rozalii. Myślę, że społeczeństwo będzie musiało przywyknąć przede wszystkim do tego, że jest tu świetlica środowiskowa i należy się zachować przyzwoicie.
Póki co świetlica wyposażona jest skromnie, ale już wkrótce poza telewizorem i grami planszowymi pojawią się nowe sprzęty.
Tu przewidziane są dwa komputery, już była telefonia pilicka, tutaj mierzyła sygnał, także możemy podłączyć internet. Na razie będą dwa komputery, ale docelowo ma ich być sześć. Także Urząd Miasta teraz przekaże nam dwa i będziemy podłączać. Oprócz tego są zamówione piłkarzyki.
Wkrótce otwarcie świetlicy środowiskowej nastąpi w dzielnicy Sucha Wieś. Takich zaniedbanych miejsc i dzieci, którym należy pokazać życie bez patologii, w mieście jest jeszcze sporo.